Witam wszystkich. Było troszkę komentarzy, natomiast, że ta pompa jest waszym zdaniem słaba lub taka sobie. Moim zdaniem jest dobra ta pompa, ale mogę taką małą poradę dać. Tak pokazać, że ta pompa jest naprawdę mocna, ale trzeba wiedzieć, jak z niej korzystać zasadniczo. To nie jest taka zwykła pompa. Jak widzimy na przykład przeciwnika, no tutaj stoi już we mnie strzela, a ja takie coś robię, przytrzymuję, no nie mam szans, bo on już we mnie strzela, ale na przykład będę za takim słupku, przytrzymuję i bum, i wychylam i od razu strzelam. Jak ktoś na przykład, no stoję koło niego i przytrzymuję, no to nie mam szans, ale znaczy czasami da radę tak kogoś zabić, no nie, ale to jest mała szansa, bo on już w ciebie strzela. Ta broń jest po to, żeby gluola sobie postawić przed sobą. Czekasz, jak ktoś się wychyli i bum, i na hita leży. Ta broń bije na hita, jak się przytrzyma. Druga też taka też potrzebna rzecz to przeciągnięcie, ale nie do końca, czyli coś takiego. I drugie klikacie. Najpierw przytrzymacie. Sorry, tak przytrzymujecie chwilę i klikacie. I też ludzie giną. Pokażę to mniej więcej na chwilę w treningu. Postaram się na Lone Wolf wejść i pokazać wam. Pierwszy tryb, że na hita. Dajmy nie wiem, czy ktoś jest za tą ścianką, ale już przytrzymuję tą pompę, nie? Nie wiem, czy ktoś tutaj jest, ale jak już ktoś wyjdzie, to już ma przerąbane. Tylko nie wziąłem jakiejś grozy, bo ja to chwilę chcę pokazać. Przytrzymujesz od razu i BUM! Widzicie? To wy nie czekacie na to, że jak już kogoś zauważycie, to walicie od razu, przytrzymujecie, znaczy. To macie już od razu, no nie, kogoś nawet nie widzicie. Jak już domyślacie, że ktoś będzie. Ale jak komuś robię plecy, to też można. Przytrzymuję. Mega. Ciach, czekam, jak tylko wychyli się. Ale tego nie zrobił niestety. No i walicie, nie? Bęk. Tak o, walicie takie banie, nie? Znaczy banie nie trzeba, bo ta broń bije na hita w ciało. Przytrzymujecie od razu, on wychyla się i BUM! I drugą, jak czasami za krótko przytrzymaliście, to drugą wali po prostu klikacie. Teraz wam pokażę, czego nie powinniście robić. Dobra, znajdę jakiegoś typa. O, o, o! Ale muszę na przodzie. No pokaż się. On nie widzi mnie, co za debil. O, i takie coś i czekacie i dopiero, nie? To jest głupota, no akurat ten gość był głupi, nie? O, o, o. Teraz poczekamy, jak się wychyli.
Ciężko mi to pokazać, no bo nikt... O, to będzie idealne. Nie robicie takiego czegoś. Popatrz się we mnie, no gościu, no nie zlekceważaj mnie, co za debil. Gościu, popatrz się ty we mnie. No popatrz się. O! I nie robicie nigdy takiego czegoś, to jest bez sensu. Takiego czegoś nigdy nie róbcie. Że jak kogoś widzicie, to przytrzymujecie dopiero tą pompę, no bo wiecie, że ta broń bije na hita, jak się przytrzyma dopiero. To nigdy tego nie róbcie, jak ktoś już do was idzie. Jesteście za ścianką i dopiero luta, nie? Od razu tak. Czasami można też tak zrobić, czasami się uda, no nie? Nie, ja już wiem, że on tutaj jest, no to jeszcze mam tą pompę. Bang! No nie udało się akurat, bo gość w krzaku. Czekam, jak się tylko wychyli. Bang! Tak się to robi tą pompą. Musicie już przytrzymywać przed atakiem, przed. No tak już jest ciężko, nie? No akurat udało się. Ta pompa jest, żebyście stali za ściankami, za drzewami. Też kolejny sposób, powiedzmy, że to jest drzewo, co nie? Stoi drzewo tutaj, nie? Dajmy, to jest drzewo, nie? Czekacie, jak ktoś wychyli i mierzycie dwie strony, z której ma wyjść i bum! I on już od razu leży, jak tylko się wychyli. Taka prawda. No chyba, że on też za tym drzewem przytrzymał taką pompę, ale na plecy to świetnie działa. Zaraz to pokażę w meczu w sumie. Ojej, z każdej strony biją. Lepiej to będzie w meczu pokazać, bo na treningu, no tutaj jest ich trochę dużo. Ja sobie już przytrzymam. A nie, nikogo nawet nie ma. Ale kamper, ło. Teraz za gluolem pokażę trik. Mamy tutaj taką ściankę. Przytrzymujemy i bum! Tak chowacie się, nie? Przytrzymujecie już od razu i bum! Coś takiego. Przytrzymujemy i ciach. Gość woli się kampić za ścianką, ciekawe. Ciach. No ja nie wiem, jak można nie lubić tej broni. Przecież ona bije cały czas na hita. Musicie po prostu nią wyczuć.
Można też nie do końca przytrzymywać, bo to jest do końca, co nie? Jak już to tak się świeci. Ale jak się przytrzyma lekko, można lekko przytrzymać, ciach, pach. Kurde, źle to. Ale wiecie, po prostu lekko przytrzymać i drugi raz kliknąć. To też jest dobre. Po prostu ta pompa... No nie mam ścianki. No i to już była głupota, nie? Jak już takie coś robiłem, jak już gość jest tak... Od razu nie wiecie, czy ktoś tutaj jest, ale już przytrzymujcie, bo jak już ktoś jest, no to dostanie bombę, nie? Ja już od razu przytrzymuję teraz, ciach. Jak tylko będzie... No i widzicie? Takie coś też możecie zrobić, nie? Jak już ktoś jest i od razu przytrzymać, ale od razu już kładziecie ściankę, tak jak ja teraz to przed chwilą zrobiłem. No taka porada, no... Taka malutka, ale może zawsze się przydać. Jak nie zginie na hita, bo za krótko przytrzymaliście, to drugi... Walicie dwa razy, nie? W sensie raz przytrzymujecie i drugi raz klikacie. Tylko ciężko mi to pokazać, bo ja w większości biję ich na hita, nie? Krótko przytrzymam, nie do końca. No i czasami na trzy strzały, nie? Ale widzicie, jak długo przytrzymacie, no to na hita bijecie. A jeszcze ten czerwony wylaz. Zaraz to na Lone Wolf pokażę, o ile ta pompa będzie, oby była. Czyli nie będę tak siedział długo na tym treningu jak w tamtym meczu. Dobra, mamy ściankę i bunk. Masz. Niestety. No i tutaj jest ich dużo, nie? I trochę ciężej to będzie pokazać. Chcę tak szybko zademonstrować to, jak to ma wyglądać, co nie? Kładziemy ściankę. Trzymamy i bęk! Dobra, to chyba wystarczy w sumie. Po prostu kładziecie ściankę. O, jest to za ścianką. Bęk! Rozumiecie, nie? Trzymacie przed walką trzymacie. No i to w sumie <laughs> tylko tyle i idę na Lone Wolf to teraz pokazać. Nie będę długo siedział na tym treningu. Tak jak w tamtym odcinku, bo to był odcinek ogółem z treninga tylko po prostu, żeby pokazać tą pompę, jak się fajnie bije. A to był taki już bardziej już poradnik. Wtedy chyba nic nie mówiłem, no tak. Bo było już późno, to ja tylko po prostu nagrywałem gierkę. Lone Wolf, no mam nadzieję, że ta pompa będzie, bo ona nie zawsze jest. Raz jest dwurura, raz ta pompa.
Taki krótki poradnik, no i to tyle w sumie. Ja nie wiem, jak tej pompy można nie lubić. Z początku też jej nie lubiłem i co? No nie ma jej, no. Ech, żenada. Dobra, pokazałem już tyle, jak to ma wyglądać, to w sumie tyle, no. Chciałem pokazać tutaj, ale nie. No to dobra, to tyle w sumie, siemanko. Niestety nie ma tutaj w tym trybie, czasami jest, a ciężko ją znaleźć na meczu, a nie chce mi się tak jej szukać.